Nie! Laweciarze pierdzieleni! Siemano widzowie, ja jestem Prelud i witam was w kolejnym odcinku z For Life'a. Dzisiaj odcinek właśnie bardziej taki na spontanie, zobaczycie, jak zrobiłem sobie nowego premierka, który i tak pewnie pójdzie na sprzedaż, także ja już nie przedłużam i życzę miłego oglądania. No to tak, z ziomkiem jesteśmy dogadani tutaj na Virgo jeden cztery, za siedem koła je wezmę, tylko tak. Najpierw muszę węgiel wywieźć, bo nie mam hajsu, mam tylko pięć ka, kurna, bieda, tak to już wygląda. O cholera. Ścigasz się? No pewnie, że się ścigam. Kurna no. A że już bez startu żadnego. Dobra, podejście drugie. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Nie, no kurwa, znowu. Laweciarze pierdzieleni. Ale dobra, widzę, że jest nadrobione. A, a nie, woda. Dopiero furę wyklepałem, no. Dobra, jest odzyskiwanie pozycji. Nieźle, widzowie. O, mam dużą przewagę. Teraz, żeby tylko błędu nie popełnić, będzie git. No, chyba G G. Chyba się udało. Kurde, po takich manewrach. Teraz tak, po ile jest węgiel, bo to trochę w ciemno idę wywozić, ale kij. Chcę kupić od ziomka furę, to tam z ceną węgla nie trzeba się przejmować. Dzięki jeszcze za stówkę, pozdro, interesuj się. Teraz tak, ile my tego węgla tu mamy? Żartujesz sobie, że ja około osiemnastej, przed osiemnastą to wywożę. <laughs> Wywożę po dziesięć dwadzieścia, ta scena jedenaście. A zobaczymy, testa zrobimy, czy zaliczy nową cenę, czy wcześniejszą, którą brałem. Na żywo test dla was, widzowie, jest przeprowadzony. Dobra, git. Jeszcze wrócić na bazę tym ustrojstwem i już mamy węgiel wywieziony. A tutaj mamy kwota wysokości. A to dało mi za dwanaście dwa cztery siedem. No to to na pewno było wtedy węgiel po jedenaście. Czyli trzeba uważać w tych godzinach zmiany z wywożeniem węgla, bo jak będziecie mieli wcześniej fajną ofertę i ona się zmieni na gorszą, to wam podliczy po tej gorszej, nie? To cacko bierzemy. Bierzemy za siedem koła. Ile on stał? On stał trzynaście. dwanaście i pół będzie git, myślę. To? Aha, <laughs> sto dwadzieścia pięć koła. Kurde, już mi kata wymontował. Ostatnio jeszcze zakupiłem sobie premierka. Dość fajnego premierka, bo ma osiemnaście K I D. I niby to I D jest dość wysokie, bo to jest ponad dziesięć ka, nie prezentuje się tak fajnie, ale z fajniejszych rzeczy to ma on unikatowy bug L P G trzydzieści pięć i unikatowy licznik. Tu macie na ekranie, poprosiłem kogoś z administracji, żeby mi sprawdził, co, jakie to ma dokładnie R G B. I ogólnie fajna furka, fajnie się nią jeździ. Jeszcze ma A P A jeden, także dwieście zasuwa bez problemu. Tak samo silnik jeden sześć, bo nie wspomniałem. I pewnie sobie ją dzisiaj zrobimy. Także lecę na podgląd. Ale wcześniej sprzedamy jeszcze furkę, bo już mamy dobrą ofertę za to Virgo. Oczywiście pozdrawiam fana.
No i git. Mamy sprzedane za dziewięć koła, no to mamy dwa K na czysto. Elegancko. Dobra, jak to wygląda od tej strony, zobaczymy. Zaczniemy sobie od fel. Teraz jakie fele będą tu pasować? Nie, pamię- nie pamiętam już, jakie on wcześniej miał fele, ale coś chyba koło tych. Może wiem, na taką Wiktorię go zrobimy. Jak F B I amerykańskie. To by było dobre. I najbardziej chyba te fele będą siedzieć do tego. O, taki siedzi w miarę. Z tymi felami chyba się git prezentuje. Może prędzej dolary w sumie. O, atomiki czy dolary teraz wybrać? Jak lepiej wygląda? Chyba na tych dolarach. Dobra, te dajemy. No to tak, robimy mu te dolary i później od razu na lakiernię lecimy obok. Tysia, zarąbiście. Tak się prezentuje. No i tak jak mówię, kolorek trzeba zmienić. Niby podlicznik jest git ten kolor, ale chcemy zrobić, żeby on wyglądał jak ta Wiktoria, ten Fordzik taki od F B I. Jak to będzie wyglądać? Gdzieś koło tego, plus tu ten. Tam jak na podglądzie patrzyłem, to były dość ciemne barwy. Tam jest też zadaszone, inaczej te barwy wyglądają. Tutaj może mu coś takiego dać, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt. Albo nie, lepiej nie sześćdziesiąt. O, coś takiego. Ty, a drugi kolorek to jest to wnętrze tutaj, czy mi się wydaje? Jakiś taki charakterystyczny. Brązowy damy. Ciemne drewno takie, o. Coś w tym stylu. Coś zmieniło się? Ej, zmieniło się, to jest ten kolorek faktycznie. Tylko jest za ciemny. Musi być bardziej widoczny chyba. Szkoda, że cała tapicerka się nie zmienia, nie? Chociaż tak nawet dość ciekawie wygląda. No, tak się prezentuje. Coś mały ten domek się powoli robi.